Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z gry Kapitan Pazur i moi drodzy, zaczynamy 12. poziom Podmorskie Groty. To jest kolejny poziom, który będzie przepierdzielnięcie trudny, żeby już nie używać bardziej wulgarnych słów, które czasami mi się zdarza prawie użyć, tak wiecie, prawie.
Co za zgniły smród!
W sensie, że z chęcią bym je użył, ale staram się nie używać, a więc nie wiem, moi drodzy, jak nam to pójdzie, natomiast ja jestem przerażony tym, jak, tak jak już wspomniałem nieraz, jak ktoś jest w stanie tą grę poprzechodzić. Oczywiście wiadomo, wszystko polega na tym, że to jest kwestia doświadczenia i kto ile, wiecie, razy grę powiedzmy przejdzie, bo gdybym ja ją przechodził przecież, wiecie, po kilka razy w jakieś określone miejsca,
Hej, grubasku.
Wypchaj się.
byłoby mi... Czy ty możesz przestać, ziomek? Ty jesteś jakiś nienormalny. Czemu ja nie mogę ciebie strzelać w ten ogon?
Do grona żywych.
Dobra, zejdźmy na dół i teraz tak. Tutaj nie wiem, czy zauważyliście, jest korona z berłem. Ja nie mam zielonego pojęcia, jak się po to dostać, bo próbowałem. O, tak się dostaje, okej, dobra. Cholera, no i chyba nie dam rady zdjąć bonusu. Albo i dam. Dobra, słuchajcie, dałem radę.
Muszę się stąd wyrwać.
Nie jest źle, o to chodziło.
Kurczę, ale jestem przystojny.
Należę już do grona żywych.
Koleżanka nie śpiewa. Czy tutaj niżej coś jest? Tak. Dobra, tu się tak wchodziło, okej.
Hej, grubasku.
O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, jak?
Mrożący mnie!
Jak? Jak ja to zrobiłem, że się utopiłem?
Co za zgniły smród!
Aha. I zaczynam od początku. No dobra, ale przynajmniej... O, ta! Jeszcze widzę, że nam się będą resetować, słuchajcie, stalaktyty czy stalagmity. Ja nigdy nie pamiętam, które jest które. Jedno wiem, że jest z dołu, drugie wiem, że jest z góry. Ale które to które, to nie wiem.
Muszę się stąd wyrwać.
<laughs> Więc sorry. Jeżeli coś się mylę i tak dalej. Czekajcie, ja tu jeszcze raz wskoczę, bo chciałbym... Już nie pójdziemy tam, tylko... O, właśnie. O. Bym się wykąpał. Dobra, czekajcie, musimy tą jedną rybę tutaj zdjąć, bo one niestety będą nam podskakiwać i będą nam zatruwać życie strasznie. Dodatkowo to jest poziom z bossem, 12 poziom. Nie wiem jak to... Ja się i tak boję następnych. Wiem, że po prostu będą dramatyczne. Dobra. Znowu mi złoto wypadło. O. Nie wiem, słuchajcie dlaczego, ale za każdym razem jak gram w Pazura, to mam takie, wiecie, że Jezus Maria, zaraz umrę po prostu i będzie katastrofa, nie? No nie! Ach, Jesus. Czekajcie, bo to jest grzyb. Grzyby chyba dawały, z tego co pamiętam, 5 życia. Także dobrze jest sobie od czasu do czasu zebrać. No nie! Ach.
Paraliż. Dobra, teraz trzeba zrobić pewien myk. O fuck, czekajcie, żeby się nie spierdzielić do wody, bo jak się spierdzielę do wody, to jest koniec. Dobra, mam to, teraz hop, hop.
Amator. Nie sądzę.
Okej, dobra, o to chodziło.
Co u licha?
O to chodziło, o to chodziło. Jeszcze spróbuję te dwie monetki, spoko. Słuchajcie, będę się starać zbierać wszystko, bo jak wiecie, co 50 tysięcy mamy nowe życie. Kurde. Nie, nie! <laughs> Jakim cudem?
Hej, grubasku.
To jest zabawne. I straszne jednocześnie. <laughs> Nie wiem. Ja naprawdę nie wiem. Ja nie wiem, kto te gry produkował i kto je robił, ale wiem, że miał nasrane we łbie i to nie są gry dla dzieci. Pomimo tego, że mają, nie wiem, PEGI 12 chyba, nawet chyba nie. Dobra, teraz zobaczmy, czy tutaj coś jest gdzieś schowane, bo tak się leci. Nie. Na szczęście nie. O, on się sam zabił, no to po co ja to marnowałem? Biedaczyska. Uuu. Czekajcie.
Amator.
Będziemy go tak bić, żeby go zabić.
Amator.
Jeszcze raz.
Nie sądzę.
Dobra, leży. Leży bicza. Co ten... Pierścionek znowu zaraz zdobyłem. Dobra, tutaj też widzę, że będziemy musieli wszystkich zabijać, tak wiecie, zabijać, bo zabijać, żeby mi nie przeszkadzali. Nie! Jezus Marii! O, Jesus.
Amator. Nie należę już do grona żywych.
Żegnam. Nie, nie, nie zrzucisz mnie, biczo jedna.
Hej, grubasku.
Nie ma opcji. Ja się tak łatwo nie dam w tym poziomie. <laughs> O, to będzie kaplica.
Kurczę, ale jestem przystojny.
Uuu, ktoś tam jest przystojny, słyszałem.
<clears throat> Tak tego...
No! <laughs> A, nie, nie, nie.
Kurczę, ale jestem przystojny.
Czekajcie jeszcze raz. Ja nie wiem, z czemu wy myślicie, że jesteście przystojni.
Nie sądzę.
Macie ogon, jesteście syrenem.
Hej, grubasku.
Dobra, leży. Tu widzę, że są kolce na dole.
No nie! Jeszcze mnie skolcowała w kolcach. Skolcowała w kolcach? W ogóle takie stwierdzenie.
Oj, będzie ciężko.
A teraz tak, kurczę. Jak to tu szło? O Jezu! Wiecie co? Zastanawiam się, czy mogę spaść bez problemu na dół. Ale nie wydaje mi... Kurczę, ja nie wiem, ja się tak jakoś dziwnie gibam, jak
Mało brakowało.
nagrywam. Czekajcie, na tą drugą stronę chciałbym przejść. Jest...
Hej, grubasku.
Beach! Słuchajcie, ale tu jest mysz. Nie chcę tego na razie zbierać. Pierw może sprawdźmy sobie po prostu drogę, jak to tutaj wszędzie nas prowadzi i co jest ewentualnie dostępne.
Nie należę już do grona żywych.
Nie będziesz mi tu śpiewać i zagłuszać. Tutaj teoretycznie musimy zejść na dół, ale kurczę, nie wiem, czy jestem w stanie to zrobić. Tutaj też widzę, że jest na dole coś. Ja bym spróbował.
Hej, grubasku.
Nie należę już do grona żywych.
Dobra, tu chyba mogę zejść. No nie dziab mnie!
Nie sądzę. Nie sądzę.
Sio!
Nie należę już do grona żywych.
Aha, wiecie co? Ja widzę, że tutaj mogłem spokojnie sobie, w razie czego oczywiście, spokojnie mogłem zeskoczyć, tylko zastanawia mnie bardzo fakt, na co jest mi ta mysz.
Ognisty miecz!
Kurde, nie pamiętam. Nie wiem, po co ona by... A, ona nie była czasem, żeby tam się wrócić? O, mamy pierwszy checkpoint. Nice. Okej, moi drodzy, będę z wami szczery, jestem lamą do kwadratu. Zrobiłem wam duże cięcie, bo poprzedni materiał trwał pół godziny. Więc zaczynamy od checkpointu. Słuchajcie, wybaczcie mi, że ja nie będę wam pokazywać wszystkich moich faili i tak dalej, ale te odcinki trwałyby bardzo, bardzo długo, więc stwierdziłem, że będę robić tak, jeżeli w danym obszarze mi nie pójdzie, to będę robić cięcie i będę wam pokazywać ten rozdział, który po prostu przeszedłem tak, jak przeszedłem, bo będę wam oczywiście mówić, gdzie popełniałem błędy, gdzie się, że tak powiem, umierałem w dużych ilościach i tak dalej, i tak dalej.
Hej, grubasku.
Dobra, ty mnie możesz dziabnąć swoim śpiewem. Śpiewasz? Milczysz, dobrze, to milcz, kobieto. Czekajcie, przeskoczmy sobie na drugą stronę.
Ten poziom jest ogólnie przerąbany, przerypany do kwadratu. Ała! Musiałem oberwać oczywiście, przecież bez oberwania to by, wiecie, gra stracona, prawda? <laughs> Dobra, teraz tak. Na dole, słuchajcie, jest czaszka. Nie wiem, czy uda mi się to zdobyć. Udało mi się o dziwo to zdobyć, tak jak w sumie poprzednim razem. Tu jest dołem jakieś przejście.
Nie marnuj mego czasu.
Aha, tu nic nie ma, okej.
Hej, grubasku.
Chciałabyś! Słuchajcie, monety, które gdzieś mi tam będą się topić i tak dalej, i tak dalej, to ja sobie je No kurde!
Tak tego. Cześć.
<laughs> No to tyle z nietykalności. Tyle z nietykalności nam zostało. Super, nie?
Tak tego.
Aj, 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 aj.
Cześć. Nie sądzę. Nie należę już do grona żywych.
Dobra, koleżanka nie śpiewa już.
Hej, grubasku.
Hej, grubasku.
Hej, grubasku.
Nie należę już do grona żywych. Tak?
Tu mi coś na łeb spadnie? Chyba nie. A, musiałem się dziabnąć, bo przecież nie byłbym sobą. Tu jest ogólnie, moi drodzy, pewnego rodzaju swojego bonus, po którym mam nadzieję, że uda mi się wskoczyć. Albo i nie. Spróbujemy zrobić tą metodą. O, czemu nie mogę? Dobra, jesteśmy. I teraz tak. Tu będą nam spadać te pierdzielone kolce z góry. I to tak, no właśnie, tak chamsko, strasznie chamsko, że nie da rady. Nie da rady, moi drodzy. Nie da rady. Niestety są momenty, w których nie przeskoczę.
Nie należę już do grona żywych. Tak?
Kurde. No!
Nie sądzę.
Te kolce. To spadnie naraz. O, tak myślałem. Jeszcze oberwę przecież z pioruna. Tu coś spada. Spadło, dobra.
Wypchaj się.
Wypchaj się.
Przemyśl to.
Nie wiem, jak to pójdzie dalej. Ja jestem przerażony, ale stwierdziłem, że tą serię trzeba ukończyć, więc ją skończę. Natomiast jak to pójdzie, ile będę miał przy tym zepsutych nerwów, <laughs> siły i w ogóle, to się okaże. Ale wiem, że to będzie dramat. Jest, słuchajcie, jeden motyw niestety, jedno miejsce, którego za cholerę nie jestem w stanie ogarnąć.
To wymaga idealnej synchronizacji.
Aj, dobra, nie zebrałem co prawda tu wszystkiego, ale jest okej.
Ech, to będzie wymagać odpowiedniej strategii.
Dobra, wlazłem na górę.
Przemyśl to.
Teraz tak jeszcze, żeby może to zdobyć tak szybciutko. Dobra, mamy to.
Zdobyłem życie!
Należę już do grona żywych.
Zdobyłem życie. Za punkty 50 tysięcy udało nam się zebrać. I teraz tak, to było tutaj? Tak, to było tutaj. Dobra. O tamtą koronę na górze się nie martwcie, bo do niej jest pewna droga.
Hej, grubasku.
Spróbuj tego.
Dobra, nie ma tak łatwo. Naprawdę, pazur, pazur, pazur. Ja nie mam zielonego pojęcia, jak niektórzy ludzie to przechodzą, tak jak już wam 100 tysięcy razy mówiłem. Natomiast jest to czasami naprawdę
Hej, grubasku.
piekielnie trudne. I teraz tak, tu się chyba spadało na dół, owszem. Jest też czaszka. Jest też dodatkowe życie, które pewnie stracę przy najbliższej okazji. Dobra, i udało nam się zaliczyć ten bonus. Jak widzicie, zdobyłem już dwie czaszki, więc jest bardzo dobrze.
Nie mam całego dnia na łażenie w kółko.
Ale tak jak wam już wspominałem, to jest niestety też poziom z bossem. A co za tym idzie, wiem, że ten boss do łatwych nie należy.
Należę już do grona żywych.
Magicznego pazura mogę się pozbyć, bo... Aha, tu będą pojedynczo spadać. Będę się starać je omijać pojedynczo, jak tylko mogę. To spadnie chyba naraz. No. Dobra. To jest koleżanka od śpiewu.
Hej, grubasku.
To jest wyzwanie.
Tak, to jest wyzwanie. Niestety to są tak pieruńsko pierdzielnięte wyzwania, że ja chyba podziękuję bardzo. Ja nie wiem jak... Nie wiem, naprawdę, jeżeli, słuchajcie, jeżeli utkniemy w jednym miejscu i to takim naprawdę pierdzielniętym miejscu, to nie będzie miło.
Uff, mało brakowało.
Nie należę już do grona żywych.
Dobra, złoto mi spadło na dół. Tutaj dało się zejść niżej? Kurde, nie pamiętam. Aha, dobra, tu się chyba spadało na bok. Tak, tu się spadało na bok. Niestety, jak widzicie, nie zdobyłem wszystkiego, bo przecież po cóż by?
Szczur lądowy.
Naprawdę, jest, powiem wam szczerze, jedno miejsce, które jest piekielnie trudne.
Nie potrzebuję więcej ćwiczeń.
Tutaj wiem, że trzeba max na maksa. Dobra, trudno, nie zdobyłem wszystkiego, ale nie będę kombinować
Co to za stwory?
Nie należę już do grona żywych.
zbytnio, bo nie chcę po prostu znowu bez sensu życia stracić. No, tu spadnie naraz. No czemu? Bicze.
Hej, grubasku.
Hej, grubasku. <laughs> Hop, dobra. Jeszcze jedną rzecz muszę zrobić, mianowicie wyłączyć pierwszy plan, bo tutaj on jest niestety bardzo uciążliwy. Musimy się pozbyć też tych gówniaków.
Czekajcie, bliżej trzeba podejść. Ach, będzie ciężko, będzie ciężko. Nawet sam pazur czasem mówi, że będzie ciężko. Czekajcie, tu jest jeszcze korona. Dobra, mamy to i teraz zrobimy to tak.
Należę już do grona żywych.
Dobra, jeszcze dodatkowa amunicja. Tutaj kielich jeden. Dobra, 6 żyć jest, jest checkpoint, jest dobrze, ale kurde, czuję, że zaraz zejdę. Wiecie co, ja chyba nawet... Tak, powiem wam tak. Dotarłem do tego momentu, w którym straciłem najwięcej życia. Znaczy właściwie wszystkie życia straciłem i tutaj...
Hej, grubasku.
Jezus, nie wierzę, przeszedłem to. Słuchajcie, przeszedłem to, jestem <laughs> dalej.
Hej, grubasku.
A, jestem dalej. Jej. Tam na dół nie schodzę, dlatego że wiem, że tam jest ciężka mysz do zdobycia, żeby zdobyć ten miecz, a ja za bardzo nie chcę tego miecza. Wiem, że to może się wydać troszkę głupie, ale po prostu go nie chcę. I mamy, słuchajcie, drugi zapis, zostało mi 5 żyć. Jest, bym powiedział, bardzo dobrze.
Kurczę, ale jestem przystojny.
Tak? Jesteś przystojny? Nie wydaje mi się.
Amator. <clears throat> Tak tego.
Czekajcie, tu postąpimy podobnie jak w poprzednim...
Cześć.
A, dobra, nie trafiłem go. O Jezus! <laughs> Się wpierdzielił do wody. No aj, aj, aj.
Nie sądzę, zdaje się, że nie żyje.
Żegnam. Do ciebie też mogę w sumie, ziomuś, podskoczyć.
<clears throat> Tak tego.
Hej.
Cześć.
Jesteś, widzisz, tak przystojny, że aż muszę cię dotknąć moim mieczem. Tutaj też słyszę jakieś dźwięki tajów z Star Warsów.
Tak tego. Cześć.
No kurde! Czemu? Dobra.
Tak tego. Cześć.
No cześć.
Kurczę, ale jestem przystojny.
No cześć.
Amator. Należę już do grona żywych.
Pamiętam, że było w jakiejś grze coś takiego, cześć, mogę się zjeść? Tylko nie pamiętam w której. Ja pamiętam, że ją chyba nagrywałem, tylko tak jak mówię, nie jestem w stanie sobie przypomnieć, jak się nazywała, ale było coś takiego, cześć, mogę cię zjeść? Nie, to było w Pazurze przecież. Tylko w jakimś takim dziwnym poziomie chyba. Albo i nie w Pazurze? Cholera, nie pamiętam.
<clears throat> Tak tego. Cześć.
Szczur lądowy.
Dobra, kolejny checkpoint. Czy tu coś było?
Hej, grubasku.
Hej, grubasku. Sio. A tu co jest?
Hej, grubasku.
Aha, tu jest, widzę, sytuacja bardzo podobna.
Nie zdaje się, że nie żyje.
Jeżeli dobrze pamiętam, to było praktycznie identycznie w tym.
Tak tego. Cześć.
Był, pamiętacie, taki poziom, to był chyba trzeci?
Kurczę, ale jestem przystojny.
Ścieżka? Czy jakoś tak?
Hej, grubasku.
Słabeusz.
I tam były właśnie podobne ułożenie, że trzeba było, pamiętacie, wchodzić, a oni byli właśnie tak pochowani po bokach.
Nie sądzę. Amator. Należę już do grona żywych.
Dobra, tu chyba trzeba przeskoczyć stąd. Dobra, tu są jakieś monety.
Tak.
Jeszcze tu.
Hej, grubasku.
Dobra, zrobimy tak.
Magiczny pas.
Okej. Wiecie, wolę to pozbierać i mieć dodatkowe życia na bossie, żeby nie było problemu, aniżeli potem płakać, że tracę miliony żyć, bo jestem lama i nie ogarniam. Na razie mamy 5 żyć, więc to jest, bym powiedział, nawet bardzo dobry wynik. Zważywszy, że mamy też drugi checkpoint, a co za tym idzie, jeżeli już jest drugi checkpoint, to jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo blisko bossa. Także to jest chyba kwestia po prostu, żeby tutaj przejść kawałeczek dosłownie.
Amator. Zdaje się, że nie żyje.
Nie wiem, czy nie ominąłem czasem gdzieś jakiegoś bonusu, czegoś w tym stylu. Nie mam zielonego pojęcia. Jest checkpoint, dobrze. I znowu zejście na dół? Okej. Aha, dobra, już chyba czaję, o co tu chodzi. Dobra, leży. Zejdę na chwilę tutaj, zobaczę, co jest. Tutaj nic nie ma, czyli tutaj widzicie, będziemy musieli albo na lewo, albo na prawo tak na dobrą sprawę skakać, żeby przeżyć.
Hej, grubasku.
A, to jest jeszcze trudniejsze. Okej. Skoro tak.
Słabeusz.
Uaa, dobra, czekajcie, czekajcie. To jest do przejścia, to jest do przejścia. Tylko tu jest wymagana idealna synchronizacja. Tak. Tak. Idealne wyczucie łapa, spacja. Ale w ogóle słuchajcie, nie wiem dlaczego jak gram w pazura, to mi się tak ręce pocą. To jest tragedia.
No nie! O! Czemu to tak szybko znika? Za szybko.
Kurczę, ale jestem przystojny.
No na pewno.
<clears throat> Tak tego. Cześć.
O! <laughs> Ile ja tu w tej serii dziwnych dźwięków powydawałem z siebie, to już...
Tak tego. Cześć.
No cześć.
<clears throat> Tak tego. Cześć. <clears throat> Tak tego.
O Jezus, nie!
Cześć.
Dobra, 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 dobra. Na boki, na boki trzeba skakać. Na boki. Trzeba pamiętać o bokach. Na boki.
Tak tego. Cześć. Kurczę, ale jestem przystojny.
Wiecie co, ja bym sobie najchętniej wszedł na samą górę i wtedy dopiero zaczął schodzić z poszczególnych stron. Byłoby nam chyba prościej, chociaż
Kurczę, ale jestem przystojny.
Spróbuj tego.
z drugiej strony może niekoniecznie. Teraz tak, tutaj na to na dole skoczyć. O właśnie tak, teraz pana tutaj ścisnąć. Dziękuję, do widzenia. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop.
Nie sądzę.
Ja jeszcze do pana na imprezkę wpadłem, dziękuję. Dobra.
Co za dziwne miejsce.
O, boss, dzień dobry. Mam pełne życie. Słuchajcie, poszło mi o dziwo <laughs> znacznie lepiej niż za pierwszym razem, bo nie wiem. Tu jest pan Macka ogólnie.
Kapitan Nathaniel Pazur. Chyba będę potrzebował ciężkiej artylerii.
Raczej, nie inaczej.
Pokonaj Aquatisa.
Pokonaj Aquatisa. Aha, i tu trzeba...
Przemyśl.
Czekajcie, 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 bo kurde... Niech to, dobra, a mogę to pistoletem, dobrze.
Przemyśl.
Niestety nie mam zbyt dużo zdrowia, ale... Czemu? Mogę go tak bić! Ale fajnie, dobra. Wiecie co? To może nie zginiemy tak szybko.
O Jezus. Nie trafiłem.
Wypchaj się.
Nie, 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 nie pozwalam. Aha.
Magiczny pazur.
Kurde! Aha. Nie mam już ani tego. No to jest koniec. To jest koniec. I najgorsze jest teraz to...
Przemyśl. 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 Przemyśl.
Ja widzę też, że my tutaj TNT dostajemy jakby... Nie! Nie! Nie!
Przemyśl.
Nie jestem chyba w stanie... Czy ja to... Nie wierzę! <laughs> Ja nie wierzę. <laughs> Słuchajcie, ja chyba przerzuciłem TNT za niego i to tam wpadło. <laughs> O, ale dzisiaj fartowny odcinek, słuchajcie. Ile mamy? Dwie czaszki. Nie zdobyliśmy niestety wszystkich. Zdobyliśmy wszystkie korony. 7 tego nam zabrakło, jeden ten. O ja, wiecie co? Dzisiaj poszło nam bardzo dobrze. Bardzo dobrze nawet bym powiedział. Pomimo tego, że nie ma filmików, nie wiem dlaczego. I pomimo tego, że było trudno, bardzo trudno nawet bym powiedział, to daliśmy radę, więc jest spoko. Słuchajcie, my następny poziom zaczniemy sobie na pewno od nowej gry. Jesteśmy już naprawdę blisko końca. Zostały nam jeszcze dwa poziomy do ogarnięcia. Jak widzicie, Wyspa Tygrysów i Świątynia to już będzie ten ostatni, z czego wiem, że Wyspa Tygrysów też jest trudna, więc pewnie też będę ją nagrywać na raty, żeby wiecie, wszystko ładnie ogarnąć. Także moi drodzy, ja wam na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli wam się podobało, łapki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie na wszystkie social media, linki macie oczywiście w opisie do filmu, a my słyszymy się w następnym odcinku już w czwartek, A w niedzielę kończymy. No. Także na dzisiaj to tyle. Jeszcze raz trzymajcie się, cześć, pa pa.